Jak ustawić domyślną stawkę VAT dla faktur VAT RR w subiekcie nexo, nexo PRO? W celu ustawienia domyślnej stawki VAT dla faktur RR należy wejść do modułu Konfiguracja, typy dokumentów. Teraz należy edytować ustawienia dla faktur RR. W zakładce Ceny i przeliczanie dokumentu w polu Stosuj stawkę VAT można wybrać opcję według kartoteki danego towaru lub opcję Zawsze wybraną. Dla tej drugiej można wskazać stawkę VAT, z jaką domyślnie będą wstawiane kupowane od rolnika towary, niezależnie od stawki przypisanej w kartotece towaru. Teraz podczas wypisywania faktury RR wprowadzane towary będą od razu podpowiadane ze wskazaną wcześniej stawką.